Dzień dobry. Jest 6:30, trochę przyspałem. Zaczynamy dzień drugi. Nocleg na Sea Camp. Bardzo fajny kemping przy ulicy, ale cisza, spokój, bo tutaj specjalnie nic nie jeździ. Dzisiaj nie będzie zbyt optymistycznie, jeżeli chodzi o aurę. Ma padać. I to wedle różnych prognoz prawie cały dzień. Także zobaczymy, ile da się zrobić. Wczoraj 104 km. Czyli całkiem nieźle. Ja się zwijam. Kołobrzeg jest chyba pierwszy, bo nawet kawy nie robiłem, żeby jak najszybciej wyjechać, bo chciałbym za Kołobrzeg się dostać, zanim zacznie padać. Także lecimy. Fajnie by było, jakby jakiś sklep był otwarty, gdzie mają kawę już. Bo tak ruszać z rana bez kawy to nie jest dobrze. Nie jest. Jest żabka, czyli mamy kawusie. Ale powiem wam, jak się narzeka, że w Biedronkach nie ma jak przejść, bo palety są poustawiane i tak dalej, i tak dalej, to w tej żabce wybuchł granat. Pół towarów wymiotło, reszta jest porozstawiana dopiero wszędzie na dole. Ja bym się zapłakał w takiej robocie. A pani ze stoickim spokojem, nawet z uśmiechem, bardzo miło. Chyba już przyzwyczajona. No w sezonie to tu wiadomo jak jest, nie? Przeleci tornado ludzkie i potem to wygląda jak wygląda. No i to tyle na razie. Kończymy kawę i trzeba się będzie zawijać.
No jesteśmy na końcu molo. A tu już tylko woda. I opuszczamy już Kołobrzeg. Płynnie i gładko poszło. Ale teraz 42 dzisiaj. O. Rowerzysta. Za chwilę się powinna zacząć fajna ścieżka. O, tu odbudowują plażę. I to jest trasa. To jeden z lepszych odcinków tutaj. Wcześniej myślałem, że to najlepszy. Ale najlepszy jest przed Krynicą. Dobra, znajdziemy sobie jakieś miejsce, żeby chwilę odpocząć i będziemy odpoczywać, a potem pojedziemy dalej.
Daleko nie ujechałem. Jak jest infrastruktura, to trzeba wykorzystywać. Także czas na kawuchę. No dobra, trochę to pokombinowane. Bo tak jak mówiłem, ja pierwszy raz bikepackingowo jadę, więc wszystko mam tak porozkładane, żeby jakby maksymalnie sobie wykorzystać. Dlatego nie wszystko jest tam, gdzie być powinno. Wkładam ręczniczki, bo po pierwsze nie mam ani żadnego talerzyka, ani żadnej deski, a po drugie butla wchodzi, ale nie chcę, żeby mi hałasowała. Dobra, tu mamy śniadanie. Pamiątka z wyjazdu do Chorwacji, bo tam nam poszedł palnik. Czy nie tyle poszedł palnik, co ta uszczelka w środku. I trzeba było kupić nowy. Też pierwszy raz będę robił na odwrót. Czyli gotuję wodę i do tego będę wsypywał kawę. Chyba tak można. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Zrobiłem błąd, bo miałem po wyjeździe do Chorwacji wymienić bidony na te z zamykaniami. To nie dość, że nie wymieniłem, to jeszcze dokupiłem sobie jeszcze jeden tylko na wodę. No i on wygląda jak wygląda, nie?
No i udało się. Co prawda chyba nigdy nie piłem z większego kubeczka, ale jest ok. Dlatego mamy dwie kanapeczki, skyr, potem jeszcze coś słodkiego. Zresztą sami zobaczcie, jak ten bidon wygląda. Dobrze, że woda w środku chociaż czysta. Dobra, koniec gadania, czas jedzenia. Tak nie do końca wiem, jak to się stało, że przegapiłem latarnię. Na szczęście jest zastępcza. To musi wystarczyć. Jestem w Łazach i pewnie jak wielu pomyślałem, czy nie da się do Dąbek dostać wzdłuż plaży jakoś, ale tam faktycznie internety piszą, że nie ma żadnej drogi. Może by się dało jechać po plaży, nie wiem, nigdy nie próbowałem jechać rowerem po plaży. Czasami ciężko iść, a co dopiero jechać. Więc chyba jednak pojadę normalnie. To około 20 km do Dąbek mi zostało. Czyli coś koło godziny i Dąbki, ale co istotniejsze, będzie Bobolin. A Bobolin to fajna miejscowość.
Ale mam nadzieję, że nie poknociłem. Gdzieś tutaj jest sprzedaż lemoniady. Mam nadzieję, że to tu. No i dobrze kojarzyłem. Zimna lemoniada, 700 metrów. O, będziemy pili. Ale ważniejsze pytanie, gdzie jest to 700 metrów? Bo już chwilę jadę, a punktu sprzedażowego nie było. Aj, aj, aj. Coś mi się wydaje, że z tej lemoniady to został tylko szyld. Albo sprzedawca ma wolne. No i dojechaliśmy w miejscowość Dąbki. W Dąbkach trzeba uważać, bo ta ścieżka jest, delikatnie mówiąc, bardzo niefortunnie puszczona. Ale to zaraz zobaczycie. No na razie nie jest tak źle. No właśnie. A tutaj to norma. Dąbki już za nami. I teraz bardzo fajna miejscowość, do której my mamy sentyment, czyli Bobolin. Beata, Filip, dzięki za polecajkę. Tutaj jest zdecydowanie lepiej.
Czemu nie?
Mniej ludzi, mniejszy zgiełk.
Bardziej miejsce do odpoczynku. O, tutaj po prawej stronie są domki pod brzozami. Tutaj byliśmy. Momencik. Siema. Tu byliśmy w zeszłym roku? Albo 2 lata temu? Jakoś tak. We wrześniu. Z dzieciakami i z psami. No to bajeczka. O, tutaj to normalnie Las Palmas. Ale to chyba sam plastik. O, tu jest też fajna knajpka. A jak tutaj my skręcamy teraz w prawo, a jak się skręci w lewo, to jest droga do plaży i tam jest bardzo fajny kemping po lewej stronie. O, i tu się Bobolin kończy. Nam do Darłowa 5 km zostało. Cześć. A potem już tylko rzut beretem i Darłówko. Darłowo! No i dojechane do Darłowa. Tam w oddali, jakby ktoś potrzebował, to taksówka wodna do Darłówka. No ale ja muszę dojechać. O Jezus, ale już głodny jestem. Głodny, jakiś makaron by się przydało zjeść. Ale to jeszcze chwila. No i trasa rowerowa idzie wzdłuż drogi po mojej prawej stronie. No można sobie elegancko dojechać tutaj wzdłuż nabrzeża. I to chyba zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Dojechane do Darłówka, chyba najbardziej charakterystyczne z tego miasteczka. Tutaj jeszcze rzut okiem na fort. Tam na kaczki. I idziemy jeść.
Morskiej na Faros, macham tutaj do tubylców na dole.
Przyjechaliśmy jeszcze pod latarnię, ale pierw inna atrakcja.
Uśmiecham się do zdjęć, pokazuję dziąsła. Macham do ławeczek, do rowerzystów. Cześć wam, cześć.
Jak kogoś to rajcuje.
Życzę smacznego dla wszystkich oczywiście.
A tu jest latarnia.
No i na zdrowie. Pewnie, że tak. No i chwila prywatu dla mnie, przepraszam.
No i wystarczy chyba tego Darłówka.
Kafe kuki.
Trzeba jechać. Każdy ma swojego misia z Krupówek.
Ale tu się pozmieniało. Ja za małego przyjeżdżałem z rodzicami do Darówka, właśnie wschodniego. Gdzieś tutaj, to było już na samym wylocie. Wiecie, te takie zakładowe wczasy. To tutaj tego nie było jeszcze. To wszystko nowe. A gdzie my teraz jedziemy? A, tu w prawo. Dobra, zjadę trochę bardziej przepisowo, żeby nie było. A jeszcze kawałek po płytach. Pierw tych złych. O Jezu. A teraz tych w miarę. Oj, gdzieś jeszcze kawałek i przerwa na kawkę. No i tutaj po lewej stronie już mamy morze, a za chwilę po prawej będzie jeziorko. No i chwila przerwy na plaży pomiędzy Darówkiem a Wiciami. Już wam pokazuję. Tutaj też chłopaki akurat przyjechali z trasy. Oni się kąpią, ja to tylko stópki zamoczyłem. Tu się robi kawusia i chwila relaksu. I będzie trzeba baterię zmienić, bo widzę, że 13% zostało. No dobra, odpocząłem. Nie chce mi się jeszcze bardziej niż w momencie, jak tu wjeżdżałem. Ale co zrobić? No co zrobić? Samo się nie przejedzie. Także trzeba lecieć dalej. Tu jest jeziorko. A tu jak się nie wywalę, jest morze. I ścieżka przez środek.
Posiedział, pomyślał. Wcześnie jest. Trzeba jechać do Ustki. Niecałe 3 dyszki. Co prawda dzisiaj już 116. Tak szczerze mówiąc, to w ogóle nie zakładałem, ile to będzie jeżdżone. No ale nie jest źle, więc jedziemy. Dobra, i to jest jeziorko za Jarosławcem. Nie pamiętam, jak się nazywa. To jest wyjście na plażę numer 2. Tam jest jezioro, więc woda słodka, słona. A tutaj jest taki punkt. Już obracam. O, tu się ognisko pali. Tu są namioty porozbijane. My w tej wiacie w zeszłym roku spaliśmy pomiędzy ławkami. Także bardzo fajne miejsce, żeby się na dziko rozłożyć, nikt się nie przyczepi. Ale ja chcę jeszcze trochę ujechać, więc tym razem tu nie zostaję i lecę dalej. Dobra, sprawdziłem, to jest jezioro Wicko. Także są miejsca zadaszone. Jest to i to. Nie ma wody ani prądu. Ale jak ktoś by chciał się na dziko rozbijać, to tak. Tak to jest nie do końca na dziko, bo to takie chyba za społecznym przyzwoleniem tutaj. Także ja polecam. Są też takie odcinki. Powiedziałbym, że przez łąki i pola, ale chyba tutaj nie ma łąki. Pola są. Szuter taki grubszejszy, ale dobrze się jedzie.
O, jakoś się udało dojechać. Teraz jeszcze trzeba ogarnąć sklep i na kemping. To koniec na dziś. 140 parę kilometrów przejechane. Na kempingu już rozbity. I to tyle. Kolacja, wykąpać się. Tu się można podładować. W ogóle fajne pole. Takie na prywatnym terenie. No i to tyle na dzisiaj.